Cześć kochani, witajcie w stylizacji inspiracji. Zaraz postaram się pokazać Wam, w co jestem ubrana, ponieważ dziś stylizacja z podróży i zaraz zobaczymy, jak to będę mogła zrobić. Więc słuchajcie, dziś, a może to zrobimy w ten sposób. Dobra. Wiecie, że to jest spontan i to są formaty takie, gdzie po prostu pokazuję, jak jestem. Więc słuchajcie, dziś jedziemy do Berlina. Mm, pogoda jest całkiem fajna, nie jest ani za zimno, ani też za ciepło, w związku z czym postawiłam na balans. Ale w podróży jednak chcę, żeby te rzeczy były no, z jednej strony wygodne, a z drugiej strony też, słuchajcie, no, stylowe. W końcu jestem stylistką, chociaż jakbyście zobaczyły, zobaczyli mnie dziś po saunie i po treningu na siłowni, to, to byście się no, nie zastanowili, zastanowili porządnie, czy mam coś w związku z modą. No, niemniej jednak, słuchajcie, ciepłe buty na takiej dosyć stabilnej, mocnej podeszwie z futerkiem, z zamkiem błyskawicznym e, Chloe. Pod tymi, e, znaczy może nie pod tymi, ale pod tą spódnicą skórzaną kryją się rajstopy wełniane falkę. Ja bardzo lubię takie historie, zwłaszcza, zwłaszcza zimą, zwłaszcza jesienią, zimą, kiedy rzeczywiście jak pozwalam sobie na spódnicę, to niech, niech chociaż coś pod spodem będzie bardziej cieplejszego. Spódnica skórzana, lakierowana. Tutaj jest bluza Agolde z bufiastymi rękawami. Taka, wiecie, na podróż w sam raz. Myślę, że myślę, że no, coś luzackiego, coś wygodnego. Będę też pracować przy kąpie, wiecie. Chciałabym mieć też przy tym wszystkim swobodne, swobodne ruchy. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę się nie mogę skupić. I do tego taki szal. I do tego taki mocny szal. Słuchajcie, którym się mogę dziesięć razy przewiązać, jakoś fajnie otulić, przytulić. Jeszcze do tego ładnie pachnie, więc zawsze lubię się tak, wiecie, mm, wtulić w niego. A do tego czapa, torebka The Room Berlin, która jest na dole i myślę, że jestem gotowa. Dajcie znać, jak podoba, podoba Wam się stylizacja, inspiracja. No, myślę, że spontan, ale jak się dzielić z takich naturalnych sytuacji, też z normalnego życia, to, to tak to właściwie wygląda. Pozdrawiam Was ciepło.